Dawid, miałeś spory udział w zakwalifikowaniu się kadry młodzieżowej do Mistrzostw Europy. Jak w skrócie podsumowałbyś kwalifikacje?
Na pewno duży plus dla nas, że wyszliśmy z grupy i e, udało nam się tak jakby awansować na e, Euro i jesteśmy bardzo zadowoleni, gdzieś tam na to liczyliśmy i walczyliśmy do samego końca, żeby awansować na to Euro.
Dawid, na jakiej pozycji grasz w kadrze? Czy jest to taka sama pozycja, na jakiej zagrałeś na przykład w meczu z Miedzią Legnica w Pucharze Polski, czy trener reprezentacji szuka dla Ciebie innego miejsca na boisku?
E, mogę powiedzieć tak, że w klubie zagraliśmy mm, wtedy z Miedzią, graliśmy czwórką obrońców, więc grałem tak jakby na dziesiątce, tylko że bardziej w środku pola, ale w kadrze gramy trzema tak jakby napastnikami, w sensie z dwoma dziesiątkami i gramy na jednej z dziesiątek.
Kilka razy już zagrałeś z orzełkiem na piersi. Pamiętasz, co czułeś, gdy po raz pierwszy na murawie usłyszałeś Mazurka Dąbrowskiego?
Gdzieś tam zawsze na to liczyłem, że gdzieś się może pojawić to, to, to powołanie. Walczyłem o to, żeby było to powołanie. Na pewno, no co mogę powiedzieć, duża radość, szczęście. Gdzieś tam może łezka troszkę się pokazała w tym oku, bo gdzieś tam od małego na, od małego na to liczyłem, że, że będę śpiewał to Mazurka Dąbrowskiego.
Jakich macie rywali w grupie podczas Euro U siedemnaście i jak w ogóle wyglądają mistrzostwa, jaka jest ich formuła?
Mm, mamy grupę z czterech tak jakby zespołów. Jest to Francja, Bułgaria i Holandia, no i my oczywiście. Co mogę powiedzieć o przeciwnikach? No, na pewno to są, nie są słabi już rywale. To już jest najwyższy poziom, jaki może być. No i co mogę powiedzieć? Będziemy walczyć co w naszej mocy, żeby być jak najwyżej.
Jak oceniasz wasze szanse w tym turnieju? Macie na przykład jakiś plan minimum typu wyjście z grupy, czy nie myślicie o takich rzeczach w ogóle?
No tak jak wcześniej powiedziałem, no, będziemy robić co w naszej mocy, żeby wyjść z tej grupy i walczyć o jak najwyższe cele.
Jakie różnice widzisz między piłką seniorską a graniem w kadrze U siedemnaście?
Mm, na pewno porównanie jest takie, że jakościowo jest inaczej całkowicie, bo seniorska piłka to jest akurat seniorska, można powiedzieć. I tutaj masz raz, dwa kontakty, a w kadrze możesz troszkę więcej masz czasu, żeby podjąć decyzję czy cokolwiek innego.
Mimo młodego wieku zjechałeś już trochę świata z uwagi na te powołania do kadry. Udało się coś pozwiedzać, czy raczej podczas zgrupowań nie ma na to czasu?
Znaczy, gdzieś tam mamy wolny czas, ale to bardziej jest to już odpoczynek niż, niż, niż odwiedzanie jakiegoś miasta czy cokolwiek, bo ten grafik jest naprawdę na, bardzo napięty i mamy treningi, jakieś odprawy, analizy, no i jeszcze w tym są posiłki.
Na pewno sporo młodych chłopaków w S M S-ie Górnika obserwujecie. Poniekąd też nie zdziwię się, jeśli się na tobie już wzorują. Co mógłbyś im doradzić, by również w tak młodym wieku mogli zareprezentować Polskę na arenie międzynarodowej?
Na pewno, na pewno ciężko pracować, być cierpliwym, no i oczywiście No tak jak powiedziałem, ciężka praca do tego doprowadzi i cierpliwość przede wszystkim.
Jeśli chodzi o S M S, to trwa właśnie rekrutacja do Szkoły Mistrzostwa Sportowego Górnika Łęczna. Ty jesteś przykładem, że można połączyć naukę, treningi, a nawet do tego jeszcze grę w reprezentacji. Ciężko jest to wszystko połączyć? Zamieniłbyś się z kimś, kto chodzi do takiego standardowego liceum, czy, czy jednak lubisz to, co robisz?
Zamienić na pewno bym się nie zamienił, no bo z inną szkołą taką zwykłą y, to na pewno bym nie połączył tego wszystkiego razem, ale Szkoła Mistrzostwa Sportowego bardzo mi w tym pomaga, więc y, bardzo polecam tą szkołę i zachęcam y, uczniów, jak i ich y, z ósmych klas, którzy będą pisali teraz egzaminy, więc bardzo zapraszam do szkoły i bardzo polecam to.